Witam Was po raz kolejny, Ela Liszewska, Akademia Liderów. Witam Was w ten przeświąteczny czas. Tematem naszego dzisiejszego nagrania, dzisiejszego filmiku będzie wybaczanie. Ale zanim powiem o wybaczaniu i o tym sobie trochę porozmawiamy, odpowiem na pytania, które pojawiły się po moim ostatnim nagraniu. Te pytania można podsumować można je połączyć w jedno pytanie. Pytacie, jak to zrobić, żeby podświadomość nie płatała figli. Kochani, jest to proces. Praca, którą tutaj Wam przedstawiam, jest pracą długofalową. Pracujemy z naszą podświadomością przez dłuższy czas. To jest takie <laughs> długie gotowanie, dłuższy proces, ale bardzo skuteczny. Na czym to polega? Na przepytywaniu podświadomości, na obserwowaniu podświadomości, obserwowaniu, jakie ma przekonania i metodami pracy z podświadomością zmienianie przekonań. Podświadomość może nieraz trzymać się tych starych przekonań, bo dla niej to jest korzystne. W dzieciństwie uwierzyliśmy, że pewne rzeczy, które nam przedstawiają, są w porządku, są dobre, są skuteczne, konieczne i tak dalej, i tak dalej. I teraz zmiana tych przekonań, na to potrzeba czasu. Dzieci ufały rodzicom, ufały środowisku. Nie wszystkie przekonania, nie cała wiedza, która była przez nich przekazywana, była taką wiedzą dobrą na obecne czasy. No i natomiast dopóki w nas jest to wewnętrzne dziecko, które bardzo ufa tamtym osobom i wierzy w tamto, a nie wierzy tobie, to ten proces będzie się wydłużał. Tych metod w szkole uczymy się na bardzo wielu zajęciach. I tak jak wiecie, szkoła trwa 2-3 lata. I trudno mi jest powiedzieć teraz, odpowiedzieć na to pytanie. Nie ma takiej odpowiedzi. Natomiast będę odpowiadać w różnych filmikach, będę podawać różne metody pracy z podświadomością. Ale te filmiki po nowym roku. A teraz chcę wrócić do naszego głównego tematu dzisiaj. Do wybaczania. Nadchodzi czas świąt. Ten magiczny czas, podczas którego siadamy przy stole, składamy sobie życzenia, mówimy o miłości, o życzliwości.
Natomiast w wielu domach, w wielu momentach, i na pewno każdy z Was poczuł taką chwilę niechęci do jakiejś osoby, do kogoś, niezadowolenia. Są takie osoby, które przymuszają się do spotkania przy wspólnym stole. I takie spotkania nie będą tymi spotkaniami przynoszącymi radość, miłość. To nie będą takie spotkania, jakich byśmy oczekiwali. Nie będzie magii tych świąt. Aby usiąść przy tym stole, aby cieszyć się świętami, należy pomyśleć o wybaczeniu. Powiem kilka słów, co to znaczy wybaczanie. Wybaczanie z poziomu podświadomego, wybaczanie z poziomu duchowego. Będzie to kilka takich krótkich informacji na ten temat, które jeżeli ktoś z Was będzie chciał, można pogłębiać. Można pogłębiać w akademii, można pogłębiać w jakikolwiek inny sposób. Natomiast teraz garść informacji na ten temat, na temat wybaczania. Więc przede wszystkim, kochani, pamiętajcie, wybaczamy dla siebie, bo to wy nosicie w sercu żal, urazę, smutek. Ktoś się wobec was w jakiś sposób zachował. Nieraz było to zachowanie niegrzeczne, nieuprzejme, krzywdzące. A nieraz tak sobie zinterpretowaliście czyjeś zachowanie. Bowiem ktoś może miał na myśli, zupełnie nie miał na myśli, żeby was urazić. Nieraz słyszę takie słowa, że ktoś mówi, bo on mnie chciał poniżyć, bo mi chciał rozkazać, bo powiedział, musisz, czy spotkajmy się na święta. Musimy się spotkać na święta. Ostatnio jedna z kobiet mówi. A ja poczułam, że on mi rozkazuje. Natomiast niekoniecznie musiał rozkazywać. Może miał taką formę komunikowania. Komunikowania, które nie było skuteczne, uprzejme, taktowne, wyniesiono ze środowiska, z domu. Też zapewne nieraz mówisz, no musisz to zobaczyć. To nie jest grzecznościowy zwrot. Natomiast my tak mówimy. Więc wracając do wybaczania. Nieraz ktoś cię uraził, świadomie lub nieświadomie, a nieraz nikt nie miał intencji urażenia, ale ty odebrałaś, to odebrałeś to zachowanie jako zranienie. Więc przede wszystkim pomyślmy o tym, że należy, jeżeli ktoś się w jakiś sposób niefajny wobec nas zachował, to należałoby przyjrzeć się temu zachowaniu i tak naprawdę podczas procesu wybaczania odpuścić. Bo odpuszczamy nie temu komuś, odpuszczamy żal w sobie, żeby poczuć się energetycznie inaczej. Bo cóż się dzieje, kiedy trzymamy w sobie, w głębi duszy, w głębi serca żale, urazy?
Choruje nasze ciało i choruje nasza dusza. Kiedy trzymamy pewne, jeszcze inaczej to powiem. Energia długo trzymana, kumulowana staje się materią. Długo kumulowana materia w nas, w naszym ciele będzie przekształcać się. I bardzo często taka kumulowana materia w nas, w naszych narządach, kumulowana na złości, energia złości, żalów, pretensji, staje się jakimiś nowymi tworami, jak to nauka mówi, czyli nowotworami. Mogą to być nowotwory, mogą to być jakieś inne schorzenia naszego ciała. Mogą to być wrzody, mogą być różne inne rzeczy, które w naszym ciele się umiejscawiają. Więc energia żalów czy złości jest negatywną energią. Jak trzymasz w sobie, krzywdzisz siebie, swoje ciało. Z drugiej strony jeszcze, kiedy wiemy, że jest coś takiego, co się nazywa prawem przyciągania. Kiedy mamy w sobie żal i złość, na przykład myślimy, no może podam przykład. Przyjechała do mnie kiedyś kobieta, która mówi, że nie może wybaczyć ojcu, bo bardzo źle traktował matkę. Ale wszystkich mężczyzn, których spotyka, wszyscy ci mężczyźni zachowywali się podobnie jak jej ojciec. Natomiast powiedziała, ja ojcu nie wybaczę. Nie wybaczając ojcu, nosi w sobie wzorzec takiego mężczyzny. Kiedy nosi w sobie wzorzec takiego mężczyzny, przyciąga właśnie takich mężczyzn. Więc dziś podaję tylko dwa przykłady, dla których warto jest wybaczyć dla siebie, dlatego żeby nie chorować. Może być to choroba psychiczna, może być to choroba fizyczna, mogą to być uzależnienia. Te złe energie, które są w was, chcą odejść. Ktoś zacznie pić, ktoś zacznie brać narkotyki, a u kogoś innego pojawią się jakieś wzorce, jakieś choroby psychiczne, jakieś stany depresyjne czy stany lękowe. Więc wybaczajmy dla siebie. Pamiętajmy również, że kiedy nie wybaczamy, to karma wraca. Kiedy idziesz po linii życia, ten przykład już podawałam kilkukrotnie, kiedy idziesz po linii życia i wyrzucasz swoją negatywną energię, to tej negatywnej energii w przyszłości doświadczysz. Swojej własnej negatywnej energii, której doświadczysz dlatego, że stworzysz taki świat, wykreujesz takich ludzi, poprzez których tej energii doświadczysz. Więc kiedy będziesz nosić sobie żal, złość, urazy, pojawią się w twoim życiu tacy ludzie, którzy będą to samo odczuwać do ciebie. Jeżeli cię zachęciłam do tego, żeby wybaczyć dla siebie, to posłuchaj dalej. Posłuchaj dalej, dlaczego my jeszcze mamy korzyść z niewybaczania. Bo myślimy, że kiedy Wybaczymy, kiedy komuś wybaczymy, to zgadzamy się na jego negatywne zachowanie. To nieprawda. My możemy komuś wybaczyć, że tak się zachowywał, natomiast możemy również postawić mu granice, mówiąc o tym, że nie będąc cichutko, tylko mówiąc o tym, że można wybaczyć i można żyć w zgodzie z sobą. A inaczej tworzymy rolę ofiary. Zachowujemy się jak ofiara. Jaką ofiara ma korzyść, że jest ofiarą, kiedy cierpi, narzeka, opowiada wszystkim? Można powiedzieć w największym skrócie, że ma taką korzyść, że ma akceptację, współczucie, zainteresowanie. Może mieć różne energie pochodzące od kogoś. Mój mąż pije, moja żona marudzi, czy cokolwiek jeszcze innego. Ktoś mnie tak bardzo zranił, ja pamiętam. Współczujemy, współczujemy i ta osoba dostaje energię. Często ofiary właśnie nie chcą wybaczyć. Również nie chcemy wybaczyć, bo nie chcemy wziąć odpowiedzialności za swoje zachowanie. W relacjach najczęściej tak jest, że dwie strony mają z tym swój udział w jakimś zachowaniu. Więc nie chcemy popatrzeć, jak ja się przyczyniłam, co ja zrobiłem, że ktoś się wobec mnie tak, a nie inaczej zachował. Również jest to mechanizm obronny. Nie wybaczę, bo jak wybaczę, jeszcze raz to podkreślę, bo jak wybaczę, to wtedy możesz mnie krzywdzić. Wybaczenie to nie znaczy, że zgadzamy się na krzywdzenie. Więc kolejna rzecz, dla której warto wybaczyć, żeby pozbyć się roli ofiary, stać się odpowiedzialnym człowiekiem i porzucić mechanizmy obronne, które nas krzywdzą. A jak to zrobić, jak wybaczyć? To jest długi proces. W tej chwili mogę Wam zaproponować pisanie zdań, które nazywamy afirmacjami. Jeżeli masz problem z wybaczeniem, nie czujesz tej energii w sobie, możesz zacząć pisać takie zdanie. Uświadamiam sobie, że wybaczanie jest dla mnie dobre i korzystne. Zgadzam się wybaczyć. Rozpoczynam proces wybaczania. To jest jakby wstęp. Oczywiście na pewno wiecie i pamiętacie, że afirmacje piszemy w pierwszej osobie, używając swojego imienia. Ja, Zosia, Janek, Krysia, Marek. I używam tego zdania. Dalej mówimy, możemy kolejny punkt. Uznanie skrzywdzenia. I bardzo ważną rzeczą jest uznać skrzywdzenie. Uznać skrzywdzenie po to, żeby komuś odpuścić. Ja, Zosia, Marek, Janek, Kazik.
Uznaję, że ktoś skrzywdził mnie. Uznaję skrzywdzenie poprzez kogoś z takiego, a nie innego powodu. I wybaczam mu. I takie zdanie pomoże Wam, bo Wasza podświadomość, Wasze wewnętrzne dziecko poczuje się dobrze, bo ktoś uznał, że zostało zranione. Poczuje dobrą energię. Poczuje, że jesteś po jego stronie, a jednocześnie rozpoczynamy coś dobrego dla siebie, proces wybaczania. I na zakończenie, jeżeli już poczujesz, że proces wybaczania się rozpoczął, że wybaczyłaś, że wybaczyłeś, może jeszcze nie do końca, może trochę, może częściowo, to możesz pisać takie zdanie. Ja, Zosia, Janek, Kazik, całkowicie i do końca wybaczam komuś. I ostatnia rzecz. Pamiętajcie o tym, że warto również pomyśleć o sobie. I również pisać zdania wybaczające sobie. Wybaczam sobie i wypiszcie co. Jeżeli źle zrobiliśmy, niepoprawnie, nie tak jak należy, to przyjdzie taka myśl, że należy przeprosić. Pisząc takie zdania, jeżeli wiesz, że należy przeprosić, idź i przeproś. Jeżeli nie możesz przeprosić, bo nie ma tej osoby, zrób wizualizację, w której przepraszasz. W wizualizacji albo w rozmowie z taką osobą zapytaj, co mogę teraz dla ciebie zrobić? I usłyszysz taki głos. I zrób to. Pamiętam kobietę, która potrzebowała wybaczyć sobie, bo skrzywdziła jakieś dziecko. Minęły całe lata. To dziecko na pewno było dorosłą osobą, nie miała z nim żadnego kontaktu. W tej wizualizacji prosiła o wybaczenie tej osobie, którą skrzywdziła. I zapytała się potem, cóż mogę dla ciebie zrobić? I usłyszała głos, zrób coś dla domu dziecka. I w taki sposób zadośćuczyniła. Tak więc, kochani, wybaczajcie innym, wybaczajcie sobie. Nie zgadzając się na poniżanie, negatywne zachowanie, wymagając szacunku, prosząc o ten szacunek. Wybaczajcie również sobie, biorąc odpowiedzialność za to, co zrobiliśmy nie tak. Albo uświadamiając sobie, że tak naprawdę nie ma co wybaczać.
I tak naprawdę w głębi duszy, w głębi naszej psychiki jesteśmy dobrymi ludźmi. Ludzie są dobrzy. My się rodzimy jako dobrzy ludzie. Tylko nieraz następują takie zdarzenia w naszym życiu, czy takie wzorce, że zaczynamy się zachowywać inaczej. Każdy złoczyńca był kiedyś małym, niewinnym dzieckiem, a potem coś się wydarzyło, że zaczął się źle zachowywać. Życzę Wam udanych świąt, pełnych miłości, radości i szczęścia. Przed tą wigilijną kolacją pomyśl, komu trzeba wybaczyć, komu warto wybaczyć. Pomyśl o tym, czy masz sobie coś do wybaczenia. I powtarzaj lub pisz te zdania, które Ci zaproponowałam. Za dziś dziękuję. Do zobaczenia. Ela Liszewska, Akademia Liderów.